Cześć, znajdujemy się w Akademii I T Media i dzisiaj pokażę Wam, jak zamienić to w to. Ja się nazywam Jerzy Drozda Junior, zapraszam. No i nadeszła pora, żeby w końcu pozbyć się tego zielonego tła i podmienić je na coś atrakcyjnego, więc gdy upewniliśmy się, że mamy dobrze oświecone i mamy dobre ustawienia kamery, to możemy w końcu wycinać to zielone, więc wskakujemy do premierki. Mam już tutaj przygotowane obrazki, na które będę chciał to zielone tło zamienić i przypominam tutaj, że obrazek też ma znaczenie. To jaki obrazek dobierzemy wpływa na to, jak będziemy oświecać nasz pierwszy plan, to o czym już żeśmy mówili w poprzednich filmach. Więc jeden z tych trzech obrazków będę chciał tutaj podłożyć, ale żeby to zrobić, musimy się pozbyć w końcu tego zielonego i to robimy za pomocą efektu Ultra. Więc przechodzę do zakładki efektów, wybieram efekty, wpisuję efekt Ultra i to jest jedyny efekt z tym słowem w nazwie, więc powinien nam zostać tylko jeden efekt na liście. Upewniam się, że mam mój obrazek, moje wideo już zaznaczone, włożyłem je tutaj wcześniej, już jest przygotowane i czeka na wykluczowanie, więc nakładam efekt Ultra, przeciągam go na mój materiał wideo i przechodzę do zakładki Effect Controls. I tutaj znajdę ustawienia takie jak pozycja tego obrazka, skala tego obrazka, której będziemy za chwilę używać, oraz ustawienia do samego kluczowania. Więc zjeżdżam trochę niżej, żebym zobaczył te wszystkie ustawienia. Najprostsza rzecz, jeżeli zadbaliśmy o te wszystkie ważne rzeczy, o których mówiliśmy przez poprzednie filmy, to w zasadzie wybranie tylko jednego zielonego koloru powinno załatwić nam całą sprawę. Klikam gdzieś blisko naszego podmiotu, bo to zawsze jest najlepszy punkt tego zielonego koloru. Klikamy i dostaliśmy to w zasadzie na czarnym tle. Możemy sprawdzić, jak ta przezroczystość wygląda, zaglądając do ustawień naszego widoku i wybierając przełącznik Transparency Grid, czyli będziemy widzieli taką kratkę, która reprezentuje nam przezroczystość. I możemy zauważyć teraz mały problem. Tutaj zobaczcie po lewej stronie ręki na stole lekko przezroczystość nam się wlewa, ale to jest problem, który rozwiążemy za chwilę. Na razie możemy zdiagnozować, czy to generalnie dobrze wygląda i to robimy również w samym efekcie Ultra. Tutaj mamy taki tryb wyjścia, to co Ultra robi, gdy skończy kluczować, i domyślną opcją jest tak zwany kompozyt, czyli no już jakby nasz obrazek z wyciętym zielonym tłem. To, co możemy przełączyć, aby nie ufać tylko naszemu wrażeniu, że uu, jest ładnie, to jest ustawienie Alpha Channel. To spowoduje, że nasza przezroczystość będzie miała reprezentację czarno-białą. To, co jest białe, jest widoczne, to, co jest czarne, jest niewidoczne. I tutaj wyraźnie, zobaczcie, widać to, czego nie widzieliśmy może gołym okiem, że jednak fragmenty tego tła się lekko wlewają. No to są zmarszczki naszego tła, nie zawsze da się temu jakoś zaradzić, ale na szczęście nie są super ekstra widoczne, więc prosta zmiana ustawień kluczowania z domyślnych na nieco bardziej agresywne powinna rozwiązać problem. Więc uwaga, przełączamy się tutaj na opcję Aggressive, no i generalnie tamte problemy drobne nam zniknęły. Natomiast warto jest pamiętać, że najłatwiejszą rzeczą, którą można sprawdzić, zanim zaczniemy dłubać w tych ustawieniach, to jest próbka innego koloru. Spróbowanie wybrania próbki <laughs> innego koloru. Kliknijmy tą pipetą jeszcze raz w jakimś innym miejscu, bo jest szansa, że ten zielony mimo najszczerszych chęci, największych starań może być minimalnie inny w różnych obszarach. Więc to jest łatwe do, do sprawdzenia, czy jakaś inna próbka da nam lepszy rezultat. Ale możemy również sprawdzić to używając specjalnego narzędzia diagnostycznego, które znajdziemy tutaj. Przechodzimy do zakładki Window i wybieramy opcję Lumetri Scopes. Kiedy klikniemy to, dostaniemy wykres jasności na naszym obrazku. Będzie bardzo wyraźnie widać nasze zielone tło, które powinno być w idealnym świecie płaską kreską. Więc zobaczmy, czy tak rzeczywiście będzie. No i tu dostaliśmy dwie płaskie kreski, ale to dlatego, że mamy czarno-biały obrazek, więc musimy wrócić na chwilę do Effect Controls, przełączyć się z powrotem na Composite. Zobaczmy. I ta kreska tutaj to jest poziom jasności tego naszego zielonego. Więcej szczegółów na ten temat oczywiście poruszam na szkoleniu, natomiast jeżeli to jest płaska kreska, im bardziej płaska, tym lepiej. Tutaj ewidentnie widać, że z prawej strony jest troszeczkę wyżej ta kreska, to znaczy, że z prawej strony było minimalnie jaśniej, ale i tak jest całkiem dobrze. Więc wracając do ustawień samego efektu, skoro pozbyliśmy się zielonego tła, myślę, że możemy już podłożyć jakiś obrazek pod spód. Więc żeby to zrobić, potrzebujemy podnieść nasz materiał wideo o jeden poziom do góry. Łapię, przesuwam go do góry i teraz pod spód mogę włożyć jakiś inny materiał, w naszym przypadku po prostu zdjęcie. Więc złapmy pierwsze zdjęcie z listy, podłożymy je tutaj, no i widzimy ewidentnie, że ono nie do końca tutaj pasuje. I to jest właśnie to, że dobranie złego zdjęcia lub raczej niedobranie odpowiedniego zdjęcia do tego, co robimy na planie, no skutkuje, że mimo najszczerszych chęci i największego wysiłku obrazek może po prostu nie wyglądać dobrze, może się nie sprzedać dobrze dla oka. Możemy się upewnić, że ten obrazek nie jest za duży, za mały. Myślę, że możemy go tutaj e, zmniejszyć nieco skalą, albo jeszcze lepiej prawym klawiszem go kliknąć i wybrać opcję Scale to Frame Size, co spowoduje, że cały obrazek się zmniejszy i będzie pasował nam do całego kadru. Zobaczmy. Otóż to obrazek się zmniejszył. Możemy go teraz minimalnie powiększyć, żeby tutaj ten, tą przerwę zapchać. No i zobaczcie, to silne światło z tyłu, z lewej strony absolutnie nie ma odwzorowania w naszym nagraniu, więc ten obrazek od razu spada, nie nadaje się W tym przypadku. Podmieńmy go na inny i tutaj fajna sztuczka. Podmieniać dany klip możemy przeciągając go myszką w miejsce, gdzie chcemy go upuścić i trzymając jednocześnie klawisz Alt. Tutaj zaznaczam, że to działa najlepiej dla statycznych właśnie obrazków, a nie dla filmów wideo. Jest wiele powodów, dla którego tak się dzieje. Zobaczmy, ten obrazek wygląda całkiem dobrze, natomiast no, sam klip, z którego kluczowaliśmy, ewidentnie ma tutaj po bokach rzeczy, których nie chcemy, więc możemy również to wszystko przeskalować trochę do góry, zaznaczając nasz materiał wideo i skalując go po prostu trochę. Zobaczmy, powiększam go trochę i myślę, że tak jest całkiem znośnie. Może przesuniemy go lekko w lewo, może trochę do góry. Tutaj zaznaczam, że e, przyjemne dla oka są ujęcia, w których linia oczu osoby, która do nas mówi, jest mniej więcej na jednej trzeciej od góry kadru. To taka e, wskazówka, to po prostu dobrze wygląda. I myślę, że to, co możemy jeszcze zrobić, to może rozmyć to tło troszeczkę. Złapmy, nałóżmy kolejny efekt, na przykład efekt blur, który będzie służył do rozmycia naszego tła. Nakładam na klip, upuszczam, wpisuję wartość, którą na razie oszacowuję, zgadując po prostu. Zobaczmy, dziesięć, czy to będzie dostatecznie dobrze rozmyte, może trochę mocniej, jakieś piętnaście lub dwadzieścia. Nie chcemy też przesadzić oczywiście. Myślę, że tak wygląda całkiem dobrze, a sam materiał wideo myślę, że możemy może podnieść mu trochę kontrastu, więc zaznaczam materiał wideo, klikam zakładkę kolor, co spowoduje otwarcie tego panelu z prawej strony i tutaj możemy odpowiednio manipulować różnymi suwakami, które ostatecznie powodują, że nasz obrazek wygląda mniej lub bardziej atrakcyjny, w zależności oczywiście od naszych upodobań. Jedyny problem, który nam pozostał do rozwiązania, to jest ten fragment stołu, który robi się lekko półprzezroczysty. Więc żeby temu zaradzić, jest jedna z wielu sztuczek. Pokażę tą najprostszą do zaimplementowania. Musimy zrobić kopię tego materiału jeszcze piętro wyżej i go po prostu wymaskować. Więc przesuwam go trzymając Alt, piętro wyżej i na tej kopii nie potrzebuję już efektu ultra, a raczej nie potrzebuję oglądać jego wersji kompozytowej z wyciętym zielonym. Nie potrzebuję mieć tutaj przezroczystości. Więc przełączę się tutaj z trybu Composite na Color Channel. I teraz widzimy tylko to, co ultra robi z kolorem, ale bez generowania przezroczystości. To spowoduje, że nasz zielony stał się, jak widać, szary i teraz ten obrazek mogę wymaskować za pomocą funkcji Opacity. Klikam kwadratową maskę, trzymając Shift mogę ją powiększyć i przesunąć elegancko w dół, co powoduje, że ten fragment tego wideo nie podlega kluczowaniu, w związku z czym zatkaliśmy tę dziurę, które kluczowanie generowało w stole. I myślę, że tym akcentem e, możemy zakończyć ten film, chociaż powiem Wam, że korci mnie, żeby sprawdzić jeszcze jedno tło, więc zaznaczmy ten klocek, złapmy ostatnie tło i przesuńmy go, trzymając Alt. Podmieniamy. Też wygląda dobrze. Dobrze dobrane tło jest tak samo ważną decyzją do podjęcia, jak wszystkie inne techniczne, które podejmowaliśmy do tej pory. I to wszystko, co mam do powiedzenia w tej krótkiej serii. Po więcej oczywiście zapraszam Was do Akademii I T Media na szkolenie zarówno operatorskie, jak i z samej obsługi programu Adobe Premiere Pro, gdzie uczymy się i montażu, i kluczowania, i postprodukcji, i color gradingu, i całej masy innych rzeczy, które w tym aspekcie też są bardzo potrzebne. Ja się nazywam Jerzy Drozda junior. Do zobaczenia.